Cześć, witam w tym filmiku. Jak wiecie, wyszły już nowe saszetki kart T-Mobile <clears throat> Ekstraklasy dwa tysiące trzynaście czternaście. Obejrzałem kilka filmików, między innymi Bartka trzydzieści jeden siedemdziesiąt i, i sam nawet nie wiedziałem, że te karty wyszły, ale obejrzałem sobie filmik, no i postanowiłem też sobie kupić. Wiem, że to już nie będzie premierowy odcinek tych kart. Są karty y, T-Mobile Ekstraklasy dwa tysiące trzynaście czternaście. Ponieważ pierwszy chyba był Bartek albo Michu, nie wiem kto. Mm. I tak, saszetki wyglądają naprawdę ładnie, srebrne są. W zeszłym roku były yy, złote. No i tak, co mamy do trafienia? dwieście piętnaście kart, to są podstawowe karty, w tym gwiazdy i wchodzące gwiazdy. trzydzieści ulubieńców fanów, jeden w siedmiu paczkach, piętnaście bramkarzy, jeden w dziesięciu paczkach, szesnaście yy, yy, herbów klubu, jeden w dziesięciu saszetkach i kluczowy zawodnik, jeden w dziesięciu saszetkach, yy, i to jest ich osiemnaście aż i sześciu top mistrzów. No i co? Zobaczymy. Wszystkie paczki wyglądają tak samo. Trafiła nam się jakaś karta. Tak jest, mamy, będzie, mamy jakąś świecącą kartę. I tak, mamy tutaj karty takie jak Karol Linetti, Michał Pazdan, Adam Pazio, Maksymilian Rogalski, Michał Nalepa. I mamy tutaj świecącą kartę. Zaraz zobaczymy, jaka to jest. Mamy y, ulubieńca fanów. No to naprawdę dobry strzał. I dalej. Dobra, sobie poukładam. Akurat jeszcze jakieś koszulki tam pojedyncze znalazłem, więc mamy kolejną świecącą. I to jest, bardzo często się zdarzają świecące. Jest to yy, tym razem Lech Poznań. Naprawdę fajne karty. Lecha Poznań mamy tutaj. Ulubieńca fanów i dalej. Słowik, Trela, Boguski, Centnerski i Dąbrowski. Ostatnia saszetka.
No, bez świecącej. Ubipral, Dżalamidze, Stolarski, Guldan, Zbozień i Starzyński. To jest yy, wchodząca gwiazda. No, muszę powiedzieć, że karty... O, jeszcze mamy gwiazdę. Że karty naprawdę świetne. Yy, trafiliśmy tyle kart bazowych. Oczywiście myślę, że będę zbierał te karty. Yy, trafiliśmy również Lecha Poznań, herb oraz ulubieńca fanów. Ale świetne karty, świetne. Dobra, to tyle w tym filmiku. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie lajka. No, to tyle. Siemanko.